Pożegnanie mojej mamy. Gdy przyszedł czas i zeszłaś z tego świata, choć żyłaś na tej ziemi bardzo długo, to sam Pan Jezus wydał na to zgodę, byś odebrała wieczną swą nagrodę. I chociaż tu na ziemi lekko ci nie było, bo żyjąc w biedzie dzieci swe chowałaś, lecz przyszedł czas i życie się skończyło. I tam nagrodę wieczną otrzymałaś. A dzisiaj jesteś już po tamtej stronie i aniołowie zanieśli cię do raju. Pamiętaj, mamo, o tych, którzy są na ziemi, a na tej ziemi lekko też nie mają. Zawsze martwiłaś się tylko o innych, o sobie prawie wcale nie myślałaś. Niech Pan przytuli cię do swego łona i niech ci pozwoli, byś mu usługiwała. Pytałaś mnie, jak to będzie po śmierci, czy tam będziemy latać jak te duchy. A dzisiaj wiem, że dzięki Pana mocy mogę od Ciebie oczekiwać pomocy. Bo jeśli ktoś przeżyje swoje życie, a będzie żył tylko dla innych ludzi, to kiedy już zakończy tu na ziemi, to tam u Boga litość w sercu wzbudzi. Nie jeden, mamo, mógłby ci zazdrościć, że ty na ziemi tutaj nic nie miałaś, żadnych majątków nam nie zostawiłaś, lecz tam nagrodę wieczną otrzymałaś. Bo cóż to wszystko znaczy na tej ziemi, że masz pieniądze i wielkie pałace? Gdy przyjdzie czas zakończyć swoje życie, staniesz przed Panem i głośno zapłaczesz.
A moja mama, chociaż nic nie miała, lecz czyste serce i życie bez grzechu. Ośmioro dzieci przecież wychowała, a na jej twarzy nie brakło uśmiechu. Zawsze martwiła się o swoje dzieci, o swoje wnuki i całą rodzinę. Nie martw się, mamusiu. Ja ci obiecuję, że bez Jezusa to ja już nie zginę. Bo mam Go blisko, tu, na wielkiej górze, wisi na krzyżu i czuwa nad nami. Chociaż codziennie ja do Niego chodzę, ale nie zawsze Go witam kwiatami. Często jest smutny, gdy mi coś się dzieje, gdy mam kłopoty i niepowodzenia. Wciąż mi pomaga, radzi i poucza, jak życie swoje mam na lepsze zmieniać.